Za chwilę serial Policjanci z Miami.
U małych dzieci wzrost temperatury powoduje niepokój i lęk.
Mama.
Dla pediatrów obniża dobre samopoczucie twojemu dziecku i tobie. Środek na gorączkę.
Wybór. Nowy Pantene tknąć i nie poczuć lakieru. Lub Pantene Firm, by doskonale utrwalić nawet fantazyjną fryzurę. Pantene Flexible i Firm w stopniach utrwalania.